Rapowych świąt i bitowego nowego roku. Yo! Ho, ho, ho. W ten dzień szczególny, w ten dzień wyjątkowy, niech znów zabrzmi rap i to rap nowy. dwa tysiące trzynaście, niech te właśnie święta każdy z was dobrze zapamięta. Niech będzie hucznie, będzie się dział. Widać ile śniegu w Polsce nasypało. Nie ulepimy bałwana, choć choina jest ubrana. Mikołaj się szykuje od samego rana. Mnóstwo prezentów, rózgi już gotowe. Nie ma przebacz, święta będą morowe. dwanaście potraw, niech zasili stół. Byłeś niegrzeczny, to się na zbój. Chyba że jesteś dziewczyną, wtedy Jacek prosi o przysłanie numerów w komentarzach. Dzięki. Ciężarówka Coca-Coli już do was jedzie, do świątecznej zapity znajdą się i śledzie, jak i w roku zeszłym, niechaj wam się wiedzie. Ty, stary, co ja jeszcze miałem powiedzieć?
Ale my nie mamy komina.
Stary, pobudka, co to za nietęga mina? Wstań z letargu, brak komina to sprawa sprzed roku. Chcę być tu trendy, to dotrzymuj kroku. Dotrzymuj obietnic, spróbuj potraw wielu. Szczęścia w nowym roku, również przyjacielu. Choina wysoka pod sam sufit się wznosi, niech Mikołaj tylko wypaśne prezenty przynosi. Niech królik kica, pisanek bez liku.
Ej stary, co to było o króliku? Choć nie ta atmosfera, to nie te święta, jasna cholera. Powinien być bałwan, nie trawa zielona. Kto pomyli święta, niech weźmie i skona.
Dobra, dobra, luzuj stary, przez takie groźby ja miewam koszmary. Świąt rodzinnych, miłej atmosfery, niech jeszcze świat weźmie się za bieli, niech Mikołaj z Rudolfem szybko się uwiną, by prezent mój znalazł się już pod choiną. Opłatkiem się podziel, dzielenie jest fajne, dwudziestego trzeciego kar w końcu zwolni wannę, gdy pierwsza gwiazdka na niebie zaświecił, radują się starsi, uradują się dzieci, niech i do Boga w ten czas wiele słów poleci, nie tylko prezenty, nie tylko jedzenie, ważna jest też miłość, sercem się dzielenie, ważne by być dobrym i to cały rok, ja taki będę, czy ty dotrzymasz krok? Święta, święta i po świętach, każda minka uśmiechnięta, wielkie brzuchy po pierogach, nowe kapcie już na nogach. Kevin leci na Polsacie, zapach maku w całej chacie, bo się tam kompot gotuje, nikt się niczym nie przejmuje. Pozwolicie, że sprostuję, kompot z jabłek, a nie z maku, żeby był też dla dzieciaków. Ciasto wjeżdża już na stół, jedna rada, pasek w dół, po pierogach byłby gosik, każdy by spodni nie nosił, bo już miejsca brak w kałdunie, a tu jeszcze owoc suniesz. Ale cóż to są za dziwy, to Mikołaj jest prawdziwy. Ho, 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 cholera jasna, wentylacja wasza ciasna. W Stanach choć mają kominy, wolę was, polskie rodziny. Tam jest mleko, są i ciastka, tutaj śledzik jest i flaszka. Aż się ludzie tak dziwują, że renifery z czerwonymi nosami wędrują. Zimy nie ma, wiosna istna, a mnie już tam mrozik ściska. I przyniosłem wam prezenty, by ukoić wasze nerwy. Właśnie idę z pełnym worem, by napełnić was humorem.
Dla ojczulka sprawa prosta, mam skarpetki i poręcznie zapakowaną paczuszkę. Pani domu sobie zasłużyła, igła nitka by skarpety te zaszyła. Dla córeczki jest laleczka, chociaż widzę, że córeczki już laseczka. Więc niech będą stringi modne, później sprawdzę, czy wygodne. A dla kawalera duża rózga, bo pod szkołą trochę bluzga, bo podpalił komienicę, walił setki w potylicę, albo będzie wybaczone, więc masz tutaj gnoju dychę, no i nałóż pełną michę, trochę śledzia, barszcz i uszka, co ja jestem, dobra wróżka, dawaj jeszcze mi pierogi, idźmy ich Mikołaj w nogi. I zostaje tu rodzinka, niejedna zdziwiona minka, a Mikołaj dalej leci obdarować dobre dzieci i niegrzeczne te dziewczynki, wręczyć im nowiuśkie stringi.